Cześć, witam Was serdecznie. Oto obiecany film, na którym e, obiecałem Wam e, powiedzieć, co to za jajka i co to za larwy, czyje to dzieci. Na nagraniu widzimy mm, larwy, można powiedzieć takie pędraki e, afrykańskich kolorowych kruszczyc, czyli chrząszczy. Wszystkie są w stadium raczej w tej chwili L jeden, świeżo wyklute, już troszeczkę podrośnięte, jak widzicie, troszeczkę już większe od poprzedniego nagrania. No i jest tutaj też, wyciągnąłem jedno jajko. Hodowla takich kruszczyc no tak naprawdę polega na hodowli tych pędraków, bo same imago, czyli forma dorosła, nie żyje zbyt długo, około pół roku takie chrząszcze żyją. Za chwileczkę Wam pokażę rodziców tych pędraczków. Larwy odżywiają się substratem, czyli no, tymi śmieciami w sumie, które tutaj widzicie. No, jedna właśnie wydaliła to, co zjadła. Jest to mieszanina suchych, starych liści dębowych, bukowych, liści brzozy i próchna tychże drzew. Larwy te wykorzystują do odżywiania się bardziej grzybnię, która właśnie bytuje na tych liściach, na tym próchnie, aniżeli samo próchno. Chrząszcze przechodzą przeobrażenie pełne, czyli mamy jajko, później larwę, która, tego pędraka, który przechodzi trzykrotnie linienie, czyli z, wraz z, z wzrostem zmienia trzy razy tą skórę, którą jest ta larwa pokryta. I wtedy dzieje się coś magicznego, bym powiedział, bo taka larwa tworzy z tego substratu, który jest tutaj, sorry za brudne ręce, ale właśnie je wykopywałem z tego substratu, tworzy kokolit, coś na wzór jajka. Ta larwa jest już później całkiem duża, bo te chrząszcze też są całkiem spore. Za chwileczkę Wam je pokażę i powiem, jaki to dokładnie gatunek. Tworzy kokolit, <clears throat> w którym się zamyka. Jest to takie, powiedzmy, jajko, taki kokon, bardzo twardy, z bardzo twardą osłonką i tam ta larwa linieje na poczwarkę, czyli takie, taką formę przejściową między larwą a dorosłym chrząszczem. <clears throat> I w tym kokonie przechodzi całkowite przeobrażenie w formę imaginalną, czyli w formę dorosłą, kiedy jeszcze przez pewien czas taki mały, znaczy taki mały, taki młody, nie do końca stwardniały chrząszcz przebywa w tym kokonicie, w tym kokonie. No i kiedy przyjdzie czas, przebija ścianki tego kokonu i wychodzi już w pełni ukształtowany chrząszcz, który przez pewien czas jeszcze znowu jest nieaktywny płciowo. Po pewnym czasie zaczyna żerować, a żywią się słodkimi owocami, bananami, w naturze, sokami z drzew. I zaczyna swoje krótkie życie, około półroczne, gdzie intensywnie się rozmnaża i cały cykl zamyka się z powrotem. Ja tutaj mam tatę tych oto larw. Kiedyś była to Helorina, teraz z tego co czytam, są to mecynoriny. Polyphemus confluens. Tak wygląda samiec, ma takie piękne rogi. Ja tutaj muszę zgarnąć, bo za chwileczkę mi pędraczki ze stołu pouciekają. Trochę, trochę byłoby mi ich szkoda, bo jednak każdy, każdy taki pędraczek to w przyszłości e, chrząszcz. Samiec jest matowy, jak widzicie. Przepiękny, dosyć spory. Natomiast tutaj mamy mamusię. Mamusia jest połyskliwa, nie ma tych rogów, jak widzicie. Troszeczkę mniejsza od samca. No, czy latają? Tak, potrafią latać. Aczkolwiek już później zapłodniona samica nie do końca tak chętnie chce latać. Ona jest bardziej zagrzebana w tym podłożu i cały czas składa jajka. Kiedy wychodzi, aby się posilić słodkimi owocami, momentalnie reaguje samiec, który tutaj z nią chętnie i bardzo często kopuluje. Nie mają zbyt wiele czasu, aby, aby się, że tak powiem, nie, nie mogą tracić czasu, bo nie żyją zbyt długo, tak jak już wcześniej wspomniałem.